Trzecie jeziorko do tego zestawu bobolickie jeziora lobeliowe. Jezioro Głębokie. No najbardziej, naj, najbardziej stroma jest ta skarpa prowadząca do niego. No i ono chyba dobrze jest nazwane Głębokie. Na tym południowym skrań, krańcu widać tablicę, a tu gdzie ja stoję wydaje się, że jest duży deficyt wilgoci. Te kamienie, te turzyce, to wszystko powinno być w wodzie. Brakuje gdzieś około dwóch metrów wody. Ciekawe, jak się ma w tych warunkach lobelia jeziorna. Jak się ma poryblin, jak się ma brzeżnica, a właściwie brzeżyca. Przy takim stanie wody wydaje się, że można suchą stopą obejść to jeziorko właśnie tą ścieżką przy samym brzegu. To obszar chroniony od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. osiem hektarów z kawałkiem, ponad osiem i pół hektara. Takiej ciszy, ale ona jest niestety zakłócana przez drogę krajową dwadzieścia pięć do Bydgoszczy. Ten las już nie taki stary i piękny jak nad Jeziorem Szarym i nad Piekiełkiem, nad Jeziorem Piekiełko. Tutaj te sosny raczej sześćdziesięcio, może siedemdziesięcioletnie brzozy. No ale ta sceneria chroniona teraz ma szansę pewnie zachwycać za jakieś sto pięćdziesiąt lat. Te siewki, sosny czy tu modrzewia no, świadczyłyby o tym, że to dłuższa sprawa jest ten deficyt wilgoci, że to nie jest sytuacja z tego roku, z tego miesiąca. To jest po prostu wieloletnia, no prawie katastrofalna susza dla takich zbiorników wodnych. No i mamy tutaj o lobelię jeziorną, przekwitnięta, ale jest. Poryblin, no i brzeżyca. sto osiemdziesiąt jeden, do zobaczenia.